Przysła wiesna na Podhole, zieleni się w Rabce pole, zieleni się w ogródecku, na kaziutkim zagonecku. Po ścienkōńcy słōnko świeci, ze śmierteckōm chodzōm dzieci.
Ze śmierteckōm chodzōm dzieci, a to w drugōm niedzielę Wielkiego Postu, tak zwaną białą, ukazywały sie młode dziewczęta, ftore chodziły ôd chrzestnomatki do chrzestnomatki, ôd ciotki do ciotki, pod ôkiynko z takōm właśnie śmierteckōm. Chodziły jakby po kolędzie i pytały ô jojecka, ô chleb, może ô masełko, a może ô bōb. Wiycie, dziewczęta, jako to chodziły? No to pokŏżcie. Chodźcie.
Szła śmiertecka z miasta po Jezus do miasta. Dziecynta jōm niesōm, ô jojecka prosōm. Co byście im dali, a nie żałowali? Bobōm kurkã ôskubiemy i pod nóski pościelimy, bo nōm zimno stoć, bo nōm zimno stoć. Jak ni mocie jojek, to nōm dejcie masła, bo wos ta śmiertecka nie przyjmie do miasta. Jak ni mocie masła, to nōm dejcie bobu, bo wos ta śmiertecka nie przyjmie do grobu. Jak ni mocie bobu, to nōm dejcie chleba, bo wos ta śmiertecka nie przyjmie do nieba.
Moi drodzy, downo dziewczęta nie były tak piyknie wyzdajane jako dzisiok, ze majōm cały piykny, uroczysty, ôdświętny strōj. Downo dziewczątka chodziły boso, w skrōmnych sukieneckach, czasem w chuścinach na głowie. Nie było telo dutkōw, co dzisiok, ze mama musiała sprzedać krowę, coby takie piykne ôdziōnko kupić. I dlatego tyż te dziewczątka biedne chodziły ôd domu do domu po jojecka, po moskolicka abo po bōb. I wierzyli, ze ni można sie tej śmiertce sprzeciwić, ze trza dać, bo ta śmiertka potem to se zbocy, jak już ftosi pōdzie na te niebieske dziedziny i potem ta śmiertka nie wpuści do nieba. Moi kochani, Wielki Czwartek to dziyń, kany zawiązuje sie dzwony. Gōrale wierzyli, ze ôdlatujōm, hej, do Watykanu, do papieża, do Ojca Świętego. I wtedy właśnie odzywały sie, co sie ôdzywało? Kołatki, krykotki, turkotki. Pokŏżcie, jak sie ôdzywały. No głośno.
Zastępowały one właśnie dzwony, ale w kulturze tradycyjnej to właśnie miało spowodować, ten hałas miał spowodować odstraszenie wszelkiego zła, które, no, po zimie jeszcze czyhało na domowników. Moi drodzy, z dniem Wielkiego Czwartku był związany jeszcze jeden zwyczaj, który dzisiaj już zupełnie zaginął. W pobliskich wsiach wieszano Judasza. Wieszano Judasza, który symbolizował zdradę, zdradę Pana Jezusa. Albo go zrzucali z wieży kościelnej, albo go wlekli po wsi i generalnie kończył nad brzegiem potoku, kany go polili. No, dzisiaj już tego zwyczaju nie kultywujemy, ale są za to inne piykne zwyczaje. Przychodzi Wielki Piątek, dzień ważny, bardzo ważny, związany z męką Pana Jezusa. I co w ten Wielki Piątek się działo?
A we Wielki Piątek w nocy ô pōłnocy kożdy chłopiec z drygiem do potoczka skoczy.
Co z tym potoczkiem dalej?
We Wielką Sobotę.
Tata jeszcze we Wielką Sobotę. Ty wodzicko cysta ôd Jezusa Chrysta, ôbmyłaś brzyski korzenie, ôbmyj mie, grzeszne stworzenie. Taką formułkę wypowiadali syćka ci, którzy ô północy we Wielki Piątek udawali się do potoka, coby sie ôbmyć, coby sie ôczyścić. A we Wielki Piątek ôd rana nasi kowole podhalańscy wykuwali trzy gwoździe. Była to tradycja związana właśnie z kowalstwem, z Podhalem. Baby krzątały się, ale ino do godziny 14. Po 15, o, to już nie trzeba było robić, nie wolno było robić nic w chałupie, nie wolno się było tłuc gorkami, nie wolno było, nie daj Boże, coś robić w ziemi, bo to już czas, kiedy Pan Jezus, no, na pamiątkę ukrzyżowania i męki Pana Jezusa. Pan Jezus już musioł mieć spokój. Ale baby rano robiły masło i wierzono, że to masło mŏ takie cechy nadzwyczajne. Smarowano nim wymiona krówskie. Syćka sie krzątali, coby porobić jeszcze, tak jak żech gŏda, do połednia. A potem udawali sie syćka na liturgię Męki Pańskiej.
Potem prziszła noc i wiecōr i do dziś trwŏ zwyczaj adorowania grobu pańskiego. Tam tyż śpiywŏ sie gorzkie żale, ale jak to w kulturze ludowej, tyż nasi gōrale chcōm pokŏzać, zaśpiywać to, co czujōm, co majōm w sercach. Śpiywajōm długo, bo niyroz i godzinã, i dwie, ale zaśpiywajcie, dziewczynta, dwie zwrotecki takij nutki, co sie śpiywŏ, smutnej nutki, co sie śpiywŏ przi grobie Ojca, Pana Jezusa.
Leżysz, Panie Jezu, w grobie, w skalnym grocie. Leżysz, Panie Jezu, w grobie, w skalnym grocie. Cierpiołeś na krzyżu, na górze Golgocie. Hej, na górze Golgocie. Ôddołeś swe życie, baranku bez mazy. Ôddołeś swe życie, baranku bez mazy. Za człeka marnego jego grzechów skazy. Hej, jego grzechów skazy.
No i tak tyż prziszła Wielkŏ Sobota. Ôpowiydz, co to w tōm Wielkōm Sobotã sie dzieje?
We Wielkōm Sobotã, jak ôbycaj kŏże, pōdziymy Juzynã świyncić przed ôłtŏrze.
Co w tyj Juzynie je? Moi drodzy, i właśnie przynieśli my tu przepiykne kosołecki. Kosołecki wypleciōne z wikliny, z jałowca, piyknie wyzdajane. Bo przecie właśnie tak jak tu pedzioł, idziymy świyncić przed ôłtŏrze, a teroz mōmy ksiyndza jegomościa, co poświyńci nōm tutok. Co w tyj kosołecce je? Ano, nojważniyjsze to jojko. W kulturze ludowej jojko było, jest symbolem życia, symbolem odradzającego się życia. Mōmy baranka wielkanocnego, zrobionego z ciasta, zrobionego z masła, z cukru, a sōm i tyż z czekolady i ône symbolizujōm Pana Jezusa Zmartwychwstałego.
Moi drodzy, jest i wędlina. Wędlina, co świadczy ô tym, że mōmy dzisiŏk dobrobyt. Dŏwno w kosołkach bōł ino moskolik, może jakiś ser, a terŏz mōmy i szynkã, i mōmy co? Kiełbaskã, kabanosik. Co jeszcze tu mōmy?
Bocuś.
Ôscypki mōmy przeróżne. Ale, moi drodzy, ôbok tych smakołykōw mōmy i krzōn. Krzōn i sōl. Sōl, która ma właściwości oczyszczające, która ma właściwości ochrony domu, apotropeiczne, jak to sie gŏdŏ, tak po pańsku, po naukowemu. I tyn krzōn jest symbolem męki Pana Jezusa. Kożdy musi już jutro na śniadanku kawałeczek tego krzōnu poświęconego w całości spróbować. No i tak jak żech gŏdała, sōl. Dŏwno jeszcze ludzie wkładali do takij kosołecki kawałeczek grōlki, wykrŏwka, co potym jōm sadzili właśnie na zŏgōnach. Wierzyli, że ta poświęcōnŏ grōlka przyniesie plōny, przyniesie urodzaj. Bo tu na Podholu, moi drodzy, tak naprawdę to nic dużego nie rosło, bo ino ôwiesek abo grōlki i to choćjakie, co nasi dziadowie i ôjcowie na przednōwku jeszcze jedli. Moi kochani, wszyćko to przyozdobione jest zielonymi gałązkami. Te zielone gałązki już widzieli my w czasie Niedzieli Palmowej, są symbolem odradzającego się życia. Biała serweta, symbol czystości, tak jak szatka chrzcielna przykrywŏ nasze jodełko, ftore zarŏz bydzie poświęcōne. Piyknie pytōmy, a jeszcze Stasiu nōm coś chcioł powiedzieć, tyn nojmłodszy, co to w tyj kosołce?
Kiełbaseczkę, krzonik i krapeczkę soli, żeby było zdrowie, siła u góroli.
I krapeczkę soli, coby było zdrowie, siła u góroli. Co jeszcze nōm Antoś powie z Frankiym? Franuś, powiedz co?
Jojeczka, masełko, kawałek szpyrecki, coby nas choroby ômijały precki.
Coby nos choroby i wos, kochani, omijały precki.
Nabiere wodzicki, ôbmyje sie całe, coby go już nigdy nōzki niy bolały.
Tak, woda, moi drodzy, ma zawsze moc oczyszczającą, a zwłaszcza ta święcona. Tak że pytōmy piyknie, coby ksiōndz jegomość poświyncił naszōm Józynã, a potem pōdzie świyncić ôgiyń i jŏ wōm potem ôpowiym. Jest poświęcony, tak? Bo to terŏz Józynka.